Dzisiaj chciałbym Wam podpowiedzieć, jak wybrać plecak skiturowy oraz co do niego spakować na wycieczkę. Fajne plecaki skiturowe znajdziesz w sklepie e horyzont kropka p l. Zaczynamy! Na co warto zwrócić uwagę, wybierając plecak skiturowy? Przede wszystkim na to, żeby był on dedykowany do aktywności zimowych. Plecaki skiturowe różnią się w swojej konstrukcji od zwykłych plecaków turystycznych. Na czym polegają te różnice? Między innymi na tym, że plecy są skonstruowane tak, żeby przylegały do użytkownika. Posiadają również szerokie szelki oraz szeroki pas biodrowy. Inną niezwykle istotną cechą plecaka skiturowego będzie możliwość przypięcia sprzętu. Bądź nart, bądź snowboardu. Wybierając rozmiar plecaka, sugerowałbym większe plecaki, powyżej trzydziestu litrów, ze względu na ilość sprzętu, który mamy do spakowania. Ostatnim elementem, na który warto zwrócić uwagę, wybierając swój plecak, jest osobna kieszeń na lawinowe A B C. A jak już jesteśmy przy sprzęcie, to sprawdźmy, co trzeba ze sobą spakować na wycieczkę skiturową. Zacznijmy od lawinowego A B C, czyli łopata, sonda, detektor. Kolejne na liście będą termos z czymś ciepłym do picia, butelka z wodą, przekąski, grzejki dla poprawy komfortu termicznego, apteczka, czołówka w razie gdyby zastał nas zmrok, zapasowa odzież, czyli to, czego w danym momencie nie mamy na sobie, mapa oraz nawigacja i kompas. To by było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i daj nam suba.